60 rocznie pan powiedział. Demagog niech to sprawdzi, udowodni liczbę. Natomiast ja chciałem się zapytać o Brauna, dlatego że O Brauna, dlatego że ostatnio wygląda na to, że pan się we wszystkim z nim zgadza, że chce pan z Braunem robić politykę, pewnie również w Pałacu Prezydenckim.
Jeszcze raz, o co? O Brauna.
I słyszymy doniesienia, że wysłał pan do Grzegorza Brauna posłańca, który miał mu obiecać ułaskawienie w zamian za poparcie dla pana. Ja naprawdę, jak widziałem to, co Braun mówił podczas debaty w Super Expressie, gdzie pan nawet nie zareagował, to jestem przerażony tego typu aliansami, a zwłaszcza tego typu korupcyjnymi propozycjami.
Czas minął. Jak brzmi pytanie?
To był ten moment, w którym pan uciekł od Grzegorza Brauna, dobrze pamiętam, jak dyskutowaliście w tym
Karol Nawrocki.
To jest ucieczka?
ringu. Jak pan uciekł, tak?
Reakcja? Wie pan co? Trzeba reagować.
To był kolejny raz, jak pan uciekł.
Tak, trzeba twardo reagować i będę zawsze
Czyli
To jest odpowiedź
reagował.
to był ten
Karola
Pan nawet
moment, w którym pan
Nawrockiego.
nie chciał palcem kiwnąć w takiej
uciekł.
Będzie jeszcze czas na ripostę.
sytuacji.
Pan ucieka nie tylko z debat tam, gdzie nie czuje się pan komfortowo, ale pamiętam, jak pan uciekał tak przed Grzegorzem Braunem. No wie pan, jeśli mamy rozmawiać o plotkach, że ktoś z mojego sztabu, jakiś mój wysłannik coś obiecał, no to nie jest to jednak poziom prezydencki. Ja nie mam takiej informacji, żeby pan Grzegorz Braun został skazany. To chyba tylko w środowisku Platformy Obywatelskiej można pytać o tych, którzy nie zostali skazani, czy zostaną ułaskawieni przez prezydenta. Natomiast ja bym zwrócił uwagę na coś zupełnie innego. To w jaki sposób pan się odnosi, może nie do samego nawet Grzegorza Brauna, który przecież był kandydatem na urząd prezydenta, legalnym, ale do wyborców Grzegorza Brauna, do ponad miliona wyborców Grzegorza Brauna, którzy wzięli udział w demokratycznych wyborach. Tak dużo pan mówi o wspólnocie, dla każdego jest miejsce pod biało-czerwoną flagą, a pan zaczyna traktować wyborców Grzegorza Brauna jak element obcy polskiej demokracji i polskiej wspólnoty narodowej. W mojej Polsce, drodzy państwo, będzie miejsce dla wszystkich. Będzie miejsce dla tych, którzy mają nieco inny i czy inny światopogląd niż ja, ale chcą budować naszą narodową wspólnotę.
Riposta, słuchamy.
Drogi panie Karolu i drodzy państwo, tak, trzeba reagować. To znaczy, jeżeli ktoś na debacie prezydenckiej zaczyna powtarzać antysemickie hasła i atakuje powstańców, którzy walczyli z Niemcami, jeżeli mamy ludzi, którzy wygłaszają proputinowskie teksty, jeżeli mamy tego typu sytuację, to trzeba reagować. A ja wszystkich traktuję bardzo, bardzo z szacunkiem i z powagą, wszystkich wyborców. Natomiast tak, pan Braun, to, że pan z nim chce wejść w konszachty, no to rzeczywiście budzi moje bardzo poważne zaniepokojenie.
Czas minął, bardzo dziękuję.
Czego pan?
Teraz kolejne pytanie Karola Nawrockiego. Przypomnę, rozmawiamy o polityce społecznej.
No, mocno pana wspierają także w tej kampanii wyborczej miliarderzy, milionerzy. Wpłacają na pana kampanię wyborczą osoby z listy 100 najbogatszych Polaków. To jest oczywiście zgodne z prawem. Bankierzy, deweloperzy, daje pan dużo budować deweloperom, mało pan buduje mieszkań komunalnych, deweloperzy się panu odwdzięczają, wpłacając na kampanię wyborczą. Ale jeśli pana ci wszyscy milionerzy finansują, to czegoś oczekują. Czego?
Odpowiedź.
I znowu jak zwykle pan mówi o rzeczach, które są w tym momencie najmniej istotne. Bo wie pan, co jest istotne?
Słucham.
Że jeżeli 8 tysięcy osób wpłaciło na moją kampanię, to nie są żadne firmy, tylko to są po prostu ludzie. To tak, ja im będę dziękował za każdą złotówkę, którą wpłacili. Będę dziękował im za każdy głos, za każdy powieszony baner, za przekonywanie swoich sąsiadów, za uczestniczenie w marszu w niedzielę, na który serdecznie wszystkich zapraszam, bo to jest właśnie demokracja. I dzisiaj, drodzy Państwo, jeżeli ma wygrać ktoś z doświadczeniem i ktoś, kto jest uczciwy, to właśnie musimy się wszyscy angażować i o to chodzi. I serdecznie Państwu za to wsparcie dziękuję. Natomiast pan naprawdę, jeżeli będzie opowiadał o tym, kto wpłaca na kampanię, no to niech pan zerknie, kto wpłaca na pana kampanię wyborczą, bo to jest Morawiecki, bo to jest Obajtek, to są ci ludzie, którzy obrośli majątkiem, nie dzięki ciężkiej, ciężkiej pracy, bo ja nie wykluczam, że również ktoś majętny mógł wpłacić pieniądze na moją kampanię wyborczą. Tylko w pana przypadku to są te tłuste pisowskie koty, które się utuczyły na Polsce i dzisiaj wpłacają pieniądze na konto pana Nawrockiego. To jest ta różnica. Tu nie pochodzą pieniądze z ciężkiej pracy u tych ludzi, o których przed chwilą powiedziałem, zwłaszcza u pana Obajtka, tylko po prostu właśnie z tego, że żerowali na polskim państwie. I dlatego ja bym się na pana miejscu tego tematu raczej nie dotykał.
Dziękujemy. Riposta Karola Nawrockiego.
A więc deweloperzy, bankierzy i milionerzy mają na krótkiej smyczy pana wiceprzewodniczącego Rafała Trzaskowskiego. Ja też dziękuję wszystkim zwykłym Polakom i wszystkim Polakom, wszystkim patriotom, którzy wpłacają na moją kampanię wyborczą. Ja będę prezydentem milionów Polaków, a nie kilkudziesięciu milionerów, którzy wpłacają na mnie środki finansowe. Ale nie dziwi wobec tego, że zwykli Polacy piszą o panu tak. Rafał tak zakochany w sobie, że nie rozumie, dlaczego wychodzi na Bucefała, a w fakcie największa ilość Polaków chciała pana wysłać w sondażu na bezludną wyspę.
Czas minął. Dziękujemy bardzo.
Więc jakby między milionerami a zwykłymi Polakami jest taka duży dysonans.
Przypominam panom. Czas minął. Rozmawiamy o polityce społecznej. Przypominam panom i teraz pytanie w tym obszarze zadaje Rafał Trzaskowski.
No duża, duża, niech się pan cieszy, tak, duża klasa jak na debatę prezydencką. Porozmawiajmy o tych kibolach, dlatego że ci kibole, panie Karolu, to jest tylko margines prawdziwego środowiska kibiców. Pan opowiadał o tym, że Lubi pan sport. No pytanie jest oczywiście o te ustawki. Czy pan w takich ustawkach brał udział, które są organizowane przez zorganizowane grupy przestępcze? I czy w związku z tym podpisze pan projekt ustawy zaostrzającej kary za przemoc wobec funkcjonariuszy policji na stadionach? Proszę jasno o tym powiedzieć. Niech pan oczywiście powie nam też o tych ustawkach, bo widzę, że pan jest z tego dumny.
Pytanie słyszeliśmy, teraz czekamy na odpowiedź.
Ja myślę, że więcej o ustawkach mógłby powiedzieć panu pana szef DonaldTusk, który chwalił się swoim udziałem w ustawkach, w artykułach oficjalnych, artykułach, także w rozmowie z Michałem Listkiewiczem. Mam nadzieję, że porozmawialiście sobie o tym, jak to wygląda. Między mną a Donaldem Tuskiem była jednak tego typu różnica, że on tam stał z jakimś metalowym szlauchem, jak opowiadał, a ja jestem, panie wiceprzewodniczący, człowiekiem z krwi i kości.
I brał pan udział w nim.
Tak jak tę debatę prowadzę w sposób uczciwy i w sposób z szacunkiem do przeciwnika, którego no, ciężko szanować za to, co robi dla mojej ojczyzny, a mimo wszystko uśmiecham się do pana. Tak i moje wszystkie aktywności sportowe opierały się na sile mojego serca, na sile moich mięśni, moich pięści i zawsze była to uczciwa rywalizacja, niezależnie od formy, w jakiej brałem udział, czy były to ring bokserski, czy były to inne areny walk.
I legalna.
Myślę, drodzy państwo, że Polska dziś rzeczywiście potrzebuje silnego i mocnego prezydenta na bardzo trudne czasy. Prezydenta, który nie ucieka ani przed Grzegorzem Braunem, ani z telewizji Republika, a który jest gotowy do bicia się o polskie sprawy na arenie międzynarodowej i także w Polsce. Myślę, że takiego prezydenta z takim charakterem dzisiaj potrzebujemy.
To była odpowiedź Karola Nawrockiego i riposta Rafała Trzaskowskiego.
Widzi pan, panu się mylą podstawowe sprawy, dlatego że tu nie chodzi o gościa, który potrafi kogoś postraszyć i biegać po lesie z kibolami i się naparzać. I tu nie chodzi o kogoś, kto zabierze kanapkę koledze na przerwie albo cukierki swojej własnej siostrze i po prostu będzie kogoś zastraszał, bo to jest tego typu siła, którą pan reprezentuje. Tylko tu chodzi o kogoś, kto jest naprawdę skuteczny. I właśnie siłą jest, panie Karolu, reagować na antysemityzm. To jest prawdziwa siła, a nie stroić głupie uśmiechy w momencie, kiedy ktoś takie tezy wygłasza.
Czas minął, dziękuję bardzo.
To nie jest żadna siła, to jest właśnie tchórzostwo.
Teraz ostatnie pytanie w bloku, z lubością to przypomnę, dotyczącym polityki społecznej zada Karol Nawrocki.